Heja, nie uwierzycie.
No, co jest?
Nie uwierzycie, no bo zostałam zaproszona na imprezę. Uuu, do kogo? Nie no, nie uwierzycie normalnie. Nie, nie, nie uwierzycie.
Tak? Właśnie.
Heja! O, cześć. Jesteś tu nowa? Tak, jestem z wymiany. Pani wam nic nie mówiła? Tak, mówiła nam. 4 czy 3 dni temu, że będzie jakaś wymiana. No i że nauczycielka się zwolni, będziemy też wymienić nową, no i że na kogo przyjechaliśmy? Ja przyjechałam z jakiejś Leny.
A, z Leny. Ona jest naszą przyjaciółką.
O, to super. Jestem Sara. A wy? Ja jestem Rosi. Króliczka.
Pimpusia. Scooby. Ale możesz też mi mówić Brutus.
Super imię. Wiecie może, gdzie jest ten jakieś centrum handlowe, tak tam? Chcę iść na zakupy, bo mało rzeczy są przywiozłam. Aha. Z jakiego kraju do nas przyjechałaś? Z Anglii, ale kiedyś byłam Polską, więc wiem, więc znam polski. A akcent? W sumie mówiłam tam najczęściej po polsku, nie po angielsku, no chyba że chciałam się z kimś porozumieć. A, to super. No to jak? Wiecie?
Tak. Tutaj jest park. No to tamtą stronę, w lewo, tam aż dojdziesz do sklepu spożywczego. No i tam od razu skręcasz w prawo i jest centrum handlowe.
Okej. Dzięki. Spoczko. Fajne, nie?
No. No to na kogo idziesz na tę imprezę?
Połknęli haczyk? Tak, chyba tak. Au! No to jak? Umowa stoi? Spoczko. Zrobię z ciebie królową szkoły. Znaczy nową królową szkoły. Dzięki. Coś jeszcze mam zrobić? Z Rosji? Tak. Musisz zrobić wszystko, żeby tutaj przyszła.
Wiesz, no. Nie przy dużo tego zrobiliśmy. Jak przy dużo? No bo wiesz, jak raz została przejechana i takie tam. Przestań. I tak się nie kapie, że to my wszyscy, że to ja i Królisia za tym stoimy. Tak, ale mogą coś podejrzewać. Dobra, to już nie twoja sprawa. Ma się tutaj zbawić i no nie wiem. Zamknąć gdzieś w jakimś schowku, żeby no nie mogli wyjść. Wtedy wysadzimy szkołę, no i wiesz, wszystko będzie dobrze. Okej, i w końcu uczynisz mi królową szkoły? No jasne. O czym one mówią? Zupełnie nie wiem. Znaczy powiem to tym ludziom nowo. Podobno ona ma na imię Rosi, ta kotka. Pójdę jej powiedzieć.